Witam. Zobaczcie, napisane tu jest żel, czyli jakbyśmy ten akumulator otworzyli, to powinniśmy zauważyć coś w rodzaju galaretki gdzieś pomiędzy płytami. Ja ten akumulator rozciąłem, więc możemy mu się dokładniej przyjrzeć. Zobaczcie, tak to wygląda. Jakaś folia. I tu widzimy, nawet ta płyta w żaden sposób nie była zabezpieczona, ale ja tu widzę tylko maty szklane tak naprawdę, nasączone elektrolitem. Żelu tu w żaden sposób nie mogę dostrzec. Dla mnie to jest, można powiedzieć, typowy akumulator A G M. Jeszcze raz. Tak, tutaj nic nie widzę w żaden sposób, żeby tu jakiś był żel. Tak, tutaj. Dobra. Teraz pytanie do tych, co siedzą bardziej w akumulatorach motocyklowych. Co myślicie o tym akumulatorze? Czy na pewno jest to akumulator żelowy? W tym przypadku akurat liczę na odpowiedzi, na odpowiedzi osób bardziej zaznajomionych w temacie. Ja nie widzę tutaj, żeby to był akumulator typowo żelowy. Nawet nie widzę, żeby to był akumulator wykonany w jakiejś technologii zbliżonej do żelowej. Tak więc liczę na mądrzejsze głowy. I co o tym myślicie? W zapisie żel, tak? Też widzimy jeszcze żel. Chociaż tutaj poniżej jest oznaczenie też akumulatora, jakby był wykonany w technologii A G M, tak? Y T X dwanaście. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i liczę, że osoby, które siedzą bardziej w akumulatorach motocyklowych, coś odpiszą, tak żebyśmy mogli pogadać, zaznajomić się z tym i gdzie jest w tym akumulatorze problem. Jeszcze raz dzięki.